Hejka, hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w piętnastym dniu Vlogmasu na moim kanale. Słuchajcie, nie odzywałam się przez dwa dni, a to dlatego, że u nas dość dużo się działo. O, patrzę, zaglądam, bo jestem z młodą na spacerku. Słuchajcie, przedwczoraj mieliśmy troszkę spraw do załatwienia. Wróciliśmy o godzinie piątej i powiem Wam, że już nie miałam na nic kompletnie siły i nawet nie wzięłam kamery do ręki. Natomiast wczoraj pierwszy raz od x czasu naprawdę nic nie musiałam robić. Nie wiecie, nie było sprzątania świątecznego, nie było ozdabiania, nigdzie nie jechaliśmy, także wczoraj był naprawdę taki luźny dzień i powiem Wam, że wiecie, nie chciało mi się malować, nie chciało mi się tej kamery brać, ale dzisiaj, słuchajcie, już jestem, jest godzina jakoś chyba przed drugą, jesteśmy z Adusią po spacerku, Adusia zjadła, także śmigamy, powiem Wam, że troszkę u nas, jak widzicie, nasypało śniegu, także troszkę tego śniegu jest, także niedługo będzie chyba trzeba łańcuchy y, <laughs> założyć na koła do, y, na koła do, do wózka. Także słuchajcie, jedziemy z Adusią na chwilkę na spacerek, bo też jest dość chłodno, także też pewnie długo, wiecie, nie będziemy, ale spacerek codziennie musi być jak najbardziej zaliczony. Zobaczcie, nowa zajawka Adusi, czyli świecąca się choinka. Adusia w niebo wzięta. Dzisiaj zobaczcie outfit. Oczywiście świąteczny Kubuś Puchatek, świąteczna, ja słuchajcie, w międzyczasie bardzo proszę, prasuję. Adusia zajmuje się sobą, także mama ma czas, chociaż tato już wrócił z pracy, jest w domu. Ale słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać, co zamówiłam. Zobaczcie.
Jakie przepiękne na Wigilię, słuchajcie, no Wigilię czy tam ogólnie na święta. Zamówiłam bodziaki, moja pierwsza gwiazdka. Do tego jest taka spódniczka mikołajkowa i do tego jest, zobaczcie, taka piękna opaska, także powiem Wam, że bardzo fajnie młoda, młoda w tym wygląda. I zamówiłam już jakiś czas temu, ale dość długo na to czekałam, e, taką piękną e, bombkę, moje pierwsze święta e, Adusia, także zaraz ona tutaj, słuchajcie, u nas e, zawiśnie na choince. Powiem Wam, że na śmierć zapomniałam, że trzeba jeszcze ubrać poduszki. Ostatnio jak sprzątałam, to tylko zdjęłam, e, poszewki dałam do prania, no a świeżych i czystych nie założyłam świątecznych. E, Powiem Wam, że jakoś nie pamiętałam. W tamtym roku w ogóle tak z zakupami poszalałam, że ja o połowie rzeczy, e, których teraz mam, to nie pamiętam. Także zobaczcie, ile tych e, poszewek jest. Naprawdę w tamtym roku to chyba jakieś szaleństwo zakupowe było. W tym roku, no wiadomo, gdzieś tam te jazdy ograniczamy, wiecie, jak to z tym małym dzieciątkiem jest, gdzieś tam po sklepach, nie? Także zobaczcie, ile ich mamy. Także zaraz jakoś podzielę jeszcze, zaniosę do naszej sypialni. Także troszkę ich mam, naprawdę. A spodziewałam się, że mam, nie wiem, z cztery, a jest tu ich do dobre chyba osiem. Także zabieram się za ubieranie. Korzystam, słuchajcie, z chwili, bo Adusia właśnie śpi. Dawid pojechał na zakupy, ale coś mi chłopina mówi, że źle się czuje, że coś go gardło boli, także mam nadzieję, że a, dzisiaj weźmie leki i że jutro będzie lepiej, bo powiem Wam, że no z każdej strony słyszę, że ktoś jest chory. No wiecie, jak to przeziębienia z takimi e, maluszkami. No wolałabym, żeby Adusia się nie rozchorowała, no a jednak wiecie, ten kontakt z Dawidem e, ma cały czas. Ale słuchajcie, nie o tym. Słuchajcie, mam trzy pudełka, e, bo przez dwa dni nie otwierałam kalendarza adwentowych. E, także teraz, e, słuchajcie, zaczynamy od trzynastki. Czternastka jest mega duża. Także zaczynamy od trzynastki, oczywiście od Kingi.
O, lubię to, bardzo to lubię, bardzo się cieszę. Yy, kinderek i słuchajcie, do tego mam maseczkę Peel Off, piękna taka różowa. Pamiętam, jak swojej świadkowej a propos robiłam takie pudełko, czy zostanie moją świadkową i właśnie wszystko miało różowe i chyba nawet też miała tą maseczkę. Dobra, teraz numer czternaście. Numer czternaście jest naprawdę duży. Także otwieramy. Co to jest? A, zobaczcie, poszewka. Poszewka na poduszkę idealnie, bo jeszcze słuchajcie, jedna poduszka mi została właśnie nieubrana, także idealnie Kinga, prezencik idealny jak najbardziej. Okej. I słuchajcie, piętnastka, czyli okienko z dzisiaj jest naprawdę duże. Co ta Kinga mi tam włożyła? Jestem mega ciekawa. Oczywiście cukiereczek musi być. O, i dezodorant, super. E, bardzo lubię te dezodoranty z Fajek, dla mnie one bardzo ładnie pachną, także mega się cieszę, bo ich używam. E, I powiem Wam, że to bardzo fajnie, bardzo fajny i mega, e, mega taki, no Adusia się zgadza, e, bardzo taki praktyczny e, prezencik. No i teraz kalendarz z Douglasa numer trzynaście. I co my tutaj mamy, słuchajcie, i w dzisiejszym okien- okienku jest jakiś serum do skóry. Powiem Wam, że jestem bardzo miło zaskoczona tym kalendarzem, bo produkty są naprawdę, naprawdę duże w porównaniu z kalendarzami z poprzednich lat. Słuchajcie, to jest dziesięć mililitrów, to jest naprawdę, jeśli jest do twarzy, no to naprawdę na jakiś czas to wystarczy, także super. W numerku czternaście. Uuu. No zobaczcie, tutaj też jest mega duży, mega duży produkt. Jest on z Bossa. I słuchajcie, jest to krem do rąk siedemdziesiąt pięć mililitrów, także też słuchajcie na plus. Powiem Wam, że bardzo pozytywnie naprawdę mnie zaskakuje. I numer piętnaście. I z tej firmy, słuchajcie, już kiedyś miałam. Jest to również, yy, również yy, krem. Także no super, jak najbardziej na plus. Jestem naprawdę mm, zadowolona. Także słuchajcie, dzisiaj się obłowiłam okienka, mm, otw- otworzyłam okienka z trzech dni, także naprawdę, yy, naprawdę poszalałam. Ale teraz już jestem yy, na bieżąco.